Ja mam na imię Marcin i witam Was serdecznie na kanale M D D Domy Drewniane. Na tym kanale odpowiadam na pytania, które często pojawiają się z Waszej strony. Na tym filmie będę chciał pokazać Wam, jak we własnym zakresie skonfigurować cenę domu typu bajka według własnych możliwości, własnych potrzeb, a przede wszystkim według własnych upodobań. Będę posługiwał się przykładem jednych z naszych ostatnich realizacji. W tym momencie pokażę Wam minutowy fragment filmu domu, którym będziemy się dzisiaj wzorować. Będę posługiwał się cennikiem, który wysyłam Wam na maila, który można pobrać z opisu tego filmu. Cennik, który ma dwie strony A cztery, nic więcej. Tutaj są wyszczególnione wszystkie zakresy naszych prac, zatem do dzieła. W pierwszej części cennika jest wyszczególniony zakres podstawowy naszych prac, który został wypracowany na podstawie lat doświadczeń tego, co zamawiacie najczęściej, jeżeli chodzi o nasze wykonanie. Pozwólcie, że w tym momencie przeczytam Wam wszystkie pozycje z zakresu podstawowego z tego cennika. Konstrukcja domu, wykonanie dachu dwuspadowego z pełnym orynnowaniem, wykonanie podsufitki, docieplenie ścian, podłogi, poddasza, obicie domu z zewnątrz deską, obicie domu wewnątrz, wykonanie ścian działowych, przygotowanie podłogi pod panele, płytki, ewentualnie wykonamy własną podłogę, ale do tego przejdziemy dalej. Schody dębowe, to są schody własnej produkcji, wykonanie drzwi wewnętrznych, drzwi zewnętrznych, wykonanie okien, to też są wszystkie produkty nasze, własnej produkcji, wykonane w naszej stolarni. I jeszcze tutaj mamy w zakresie podstawowym rozprowadzenie instalacji elektrycznej i rozprowadzenie instalacji hydraulicznej. I tak jak wspomniałem wcześniej, ten zakres prac jest przez Was wybierany najczęściej. A w tym momencie przejdę już do konfiguracji opcji dodatkowych.
Przypominam tylko, że sugerował się będę cały czas prezentacją domu, który pokazałem Wam na początku tego filmu, w tym minutowym fragmencie. I tak jak opcje dodatkowe możemy sobie dodawać, tak samo możemy sobie z zakresu podstawowego coś odjąć. I jeżeli zauważyliście, w prezentowanym przeze mnie domu nie ma balkonu, więc w tym momencie biorę długopis i z zakresu podstawowego wykreślam balkon, co uszczupla nam tą kwotę o cztery tysiące złotych. Opcja dodatkowa numer jeden z tamtej realizacji, tam była impregnacja i malowanie, zatem zaznaczam tą opcję sobie w cenniku. E, opcja numer dwa, idziemy dalej, podłoga dębowa. Tam na filmie nie widać środka tego domu, ale tam również wykonywaliśmy naszą podłogę drewnianą. Zatem tą opcję dodatkową również zaznaczam. Yy, następne są okna typu Velux, okno typu jaskółka. Tam tych opcji nie było, także idziemy dalej. Okiennice drewniane. Tak, w tamtym domu wykonaliśmy okiennice drewniane. Okiennice drewniane podawane są w jednostce metrów kwadratowych. Dlaczego tak jest? Bo nie na każdej realizacji, jeżeli widzieliście, nie w każdym domu wykonujemy okiennice w każdym oknie. Czasami robimy to tylko na dole, na górze tego nie robimy, czasami nie robimy tego wcale, dlatego jest to opcja dodatkowa, ale w tamtym domu okiennice były w pełnej stolarce okiennej i drzwiowej, zatem tam jest dziesięć metrów kwadratowych, więc zaznaczam sobie fajeczkę, że mm, tam okiennice są, więc sześćset dwadzieścia złotych za metr kwadratowy razy dziesięć daje nam sześć tysięcy dwieście. Ok. Następna strona i tutaj pada pytanie, czy mamy wykonać pomieszczenie gospodarcze pod schodami. Tak, mamy, tam było. Zatem zaznaczam. Pomieszczenie gospodarcze na górze, między pokojami, bo układ jest taki, że jak wchodzimy na górę, to jest pokój po prawej, pokój po lewej i na środku zostaje nam przestrzeń, którą możemy zabudować, co stworzy nam takie pomieszczenie gospodarcze na wszystkie przydasie czy na garderobę. Możemy to zabudować kosztem pokoju, ale to nie jest tematem tego filmu. W tamtym domu inwestorzy nie wybrali tej opcji, więc po prostu idziemy dalej. Taras o wymiarach trzy na pięć. Nie. Tam był taras y, o wymiarach trzy na siedem na tej ścianie siedmiometrowej. Zawsze taras ma trzy metry głębokości i na długość strony, na którą, na której wykonujemy. Więc tam był wykonany taras o wymiarach trzy na siedem i w tym momencie sobie go zaznaczam. Ten taras był, jeżeli zauważyliście, zadaszony, więc mamy też w opcji mm, dodatkowej zadaszenie tego tarasu.
Zaznaczam. Impregnacja i malowanie deski obiciowej zewnętrznej na inny niż bezbarwny. Nie, tam było wszystko w kolorze bezbarwnym. Idziemy dalej. Meble kuchenne nie, tam nie było mebli kuchennych. Stół kuchenny, stolik kawowy, takich rzeczy tam nie było. Łóżko drewniane, rozprowadzenie kabli w stylu industrialnym. Cofnę się do tego filmu, bo nie pamiętam. Nie, tam instalacja była wewnętrzna. Styl industrialny to jest taki styl, gdzie są czarne przewody. My to tak nazwaliśmy, bo swojego czasu była na to ogromna moda, dużo ludzi się na to decydowało. Czarne przewody poprowadzone po zewnątrz elewacji. Tam tego nie było, zatem idziemy dalej. Montaż rozdzielnicy. Tak, tam rozdzielnica była przez nas zamontowana, przez naszego elektryka, bo jest taka możliwość, że może macie, nie wiem, w rodzinie sąsiad, szwagier, ktoś, kto yy, dobrze się na tym zna i uznacie, że takie prace wykończeniowe zrobicie już we własnym zakresie. Wtedy po prostu zostawiamy przewody, które są podpisane i jak ktoś po nas przyjdzie, to ma czarno na białym, wie co robić. Ale w przypadku tej inwestycji wykonaliśmy rozdzielnicę. Klimatyzacja? Nie, w tym domu nie wykonywaliśmy klimatyzacji. Pojemnościowy podgrzewacz wody, tego też nie było. Komin murowany, to jest opcja dodatkowa, możemy wymurować komin, jeżeli ktoś z Was chciałby mieć kominek typu koza, czy zwykły, tradycyjny kominek. W tamtej realizacji, którą Wam pokazałem na filmie, też tego nie widziałem. Okien więcej nie było niż standardowo. Dopłata do zwiększenia grubości izolacji, jeżeli ktoś by chciał. Nie, ta izolacja, którą stosujemy, w zupełności wystarcza. Dołożyliśmy to jako opcję dodatkowe, ponieważ czasem tak się zdarza, że ktoś chce więcej. Nie ma problemu, spoko, zrobimy. Ale tam tego nie było. Balia z hydromasażem to też jest opcja dodatkowa, to też jest w naszej ofercie. Tam bali nie było. I na koniec tego cennika dopiszę jeszcze usługę transportową, no bo dom jakoś musi dojechać. Zatem mamy zakres podstawowy z cennika. Wykasowałem balkon. Z opcji dodatkowych mamy impregnacja i malowanie, podłoga dębowa, cały zestaw okiennic, pomieszczenie gospodarcze pod schodami, balustrada, o właśnie, balustrada. Balustrada podawana jest w metrach bieżących, tam też była balustrada, nie zaznaczyłem, więc wracam do tego. Dlaczego podajemy balustradę w metrach bieżących? U nas w cenniku są dwa typy balustrady, krzyżowa taka i deskowa. Tam była deskowa.
Zdarza się tak, że w niektórych realizacjach nie chcecie w ogóle balustrady na tarasie. Zdarza się tak, że w niektórych realizacjach chcecie mieć tylko boki zabudowane, przód całkowicie otwarty, a zdarza się tak, że chcecie mieć całkowicie zabudowany taras. A w przypadku, kiedy są dwa tarasy, to tych balustrad jest naprawdę dużo. W tym filmie e, widzieliście realizację, gdzie dwie strony trzymetrowe są zabudowane, boki i przód minus dwa metry na wejście, czyli liczymy sobie, mamy trzy metry z jednej, trzy metry z drugiej i pięć z przodu, to nam daje jedenaście metrów. I bardzo szybko to przeliczam, jedenaście metrów bieżących razy trzysta złotych. Ok. I teraz powiem Wam finalnie, ile wychodzi zakres prac podstawowych. Jest to sto pięćdziesiąt sześć tysięcy plus opcje dodatkowe. A w opcjach dodatkowych mamy impregnacja i malowanie sześć i pół tysiąca, podłoga dębowa osiem tysięcy, okiennice sześć tysięcy dwieście złotych. Eee, idziemy dalej. Pomieszczenie gospodarcze pod schodami dwa tysiące, balustrada na tarasie deskowa trzy tysiące trzysta, taras boczny o wymiarach trzy na siedem dziewięć i pół tysiąca, zadaszenie tego tarasu szesnaście i pół tysiąca, montaż rozdzielnicy podstawowy dwa i pół tysiąca i transport jest to opłata zryczałtowana siedem tysięcy czterysta złotych. W koszt transportu wchodzi zamówienie tira, przewozu, wszystkie samochody, które jadą do Was na budowę, które wracają, które się kręcą w tym czasie, kiedy budujemy. I na tej podstawie dodam teraz zakres podstawowy. Wszystkie opcje dodam, sumuję zakresu rozszerzonego tego z opcji dodatkowych i na tej podstawie powiem Wam teraz, jak wygląda finalna wycena tego domu we własnym zakresie, w swoim zaciszu domowym. I mamy finał. Zakres podstawowy to sto pięćdziesiąt sześć tysięcy. Sumowane wszystkie opcje z zakresu rozszerzonego z opcji dodatkowych to jest sześćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset, co łącznie daje nam kwotę dwieście siedemnaście tysięcy dziewięćset złotych. dwieście siedemnaście tysięcy dziewięćset złotych jest to kwota finalna domu przedstawionego na filmie, na tym krótkim fragmencie minutowym filmu z początku filmu. Jednak proszę pamiętać o tym, że jeżeli jest tak, że wasz budżet nie może przekroczyć dwustu tysięcy, Wtedy wykonfigurujecie sobie dom inaczej. Wtedy może nie potrzeba Wam okiennic, wtedy może mniej balustrad można zastosować, może wtedy taras zrobić nie boczny siedmiometrowy, tylko może wtedy zrobić taras pięciometrowy. Ceny, tak jak zawsze to podkreślam, wahają się od stu sześćdziesięciu nawet do trzystu tysięcy, bo moglibyśmy sobie jeszcze dodać klimatyzację, moglibyśmy sobie yy, balustrady deskowe wykonać, moglibyśmy wykonać dwa tarasy, więc te koszty cały czas rosną. Zatem, jeśli klikniecie w link w opisie tego filmu, w którym podany jest cennik, ewentualnie wyślę Wam go na maila, zobaczycie go u siebie w komputerze, możecie go sobie wydrukować i tak jak ja dzisiaj z długopisem usiadłem, zobaczyłem zakres podstawowy i wyliczałem każdy zakres opcji dodatkowych. Bo proszę pamiętać, że w dodatku możemy sobie zażyczyć okno dachowe, w dodatku możemy sobie zażyczyć klimatyzację i to wszystko się sumuje, sumuje, sumuje i na końcu wychodzi finalna cena, ile będzie kosztował Wasz wymarzony dom typu bajka. Mam tylko nadzieję, że nie namieszałem, że wytłumaczyłem to maksymalnie prosto jak się da. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadzwońcie do mnie, mój numer podany jest w opisie tego filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzu, to będzie może jakaś inspiracja do kolejnego filmu dla mnie. Dobrnęliśmy. W tym momencie proszę Was o kciuka w górę, to pozwoli nakarmić algorytmy YouTube'a, które popchną ten film jeszcze dalej. Mi to pomoże w mojej pracy, a dla Was to jest sekunda. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie, Marcin Szkałuba. Zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, aby być na bieżąco, aby widzieć więcej. Do zobaczenia.